Jesteście gotowe? Mini przemiana!
Wow! Jestem mniejsza niż kosmiczny skrzat mutant!
Mega odlot!
Chodźcie!
Po co mi ten niemodny strój pożyczony od blondynki?
Zobaczysz, kieszonkowa impreza!
Magii moc ujawnia się w miasteczku Littleton. Gdy medalion los odmieni, Polly mieści się w kieszeni. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Marzenia twe niech nie kurczą nigdy się. Masz przed sobą przygód wiele, mocno chwytaj dzień. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Mini moc!
Wychodzi na to, że maleńkie życie ma swoje zalety.
<laughs> Tak! Zupełnie nowy świat ukryty tuż pod nosem. Na bombę!
Polly? Hmm.
Jest taki sam, więcej można razem, więc by mieć...
Widzę i słyszę, że znalazłaś mini scenę koncertową.
No tak, ale nie chciałam, żebyś słyszała.
Odwagi, Shani! Śpiewaj dalej!
Nie, dzięki. Superowo przerobiłaś to, bonsai. Bardzo zen.
No i trzeba dodać hiperstylowo.
Dzięki!
Trzymajcie mini mnie! Galeria Grande rozdaje cztery ostatnie bilety na rejs koncertowy Melody! Wygra je ten, kto pierwszy dotrze na szczyt wieży Littleton!
<laughs> Nie ma to jak przechwytywanie sygnału komórkowego, żeby zwabić Polly prost w moje sidła.
Co? Nie słyszę, co...
Och litości, Gwen, nie ruszaj głową, bo tracę zasięg!
Dotrzemy na wieżę pierwsze. Potrzebuję... Hej! Czy jest ktoś głodny?
O, o, ja jestem!
Ale chcesz, żeby jadła na dachu?
Niezupełnie. Za chwilę coś wam pokażę.
Potrzebuję tylko podwózki, zgoda? <laughs> To jest wspaniałe!
Ja cię!
Największa pułapka Galerii Grande!
Kiedy dotrze tu ta Pocket, a wiem, że to się stanie, medalion będzie tylko mój.
Lećmy tam!
Według planu powinna zaraz tu być. Kiedy powiem już, zrzuć pułapkę, jasne?
Tak? Kiedy powiesz kurz, zrzucam pułapkę.
O, nie kurz. Już, już, już.
Okej.
O, Gwen, zdejmij to ze mnie teraz!
Tak! Świetnie latasz, Blue! Dziewczyny!
Co jest, Polly?
Wszystkie zobaczymy Melody! Co?
Nie!
No nie mówcie mi!
Musimy wezwać lawetę.
Statek Melody niedługo odpływa. Na bank się spóźnimy.
Jest inne wyjście.
Masz asa w rękawie?
Nie w rękawie, ale w plecaku.
Zabawka?
Od niedawna już nie. Kilka ulepszeń i voila! I co sądzicie?
Sądzę, że lepiej patrzeć na drogę. Em, chodnik! Kratka ściekowa!
O, znam jeden skrót!
Patrzcie tam, widać statek!
Chodź, Gwen, czas przygotować się na dzisiejsze wydarzenie.
Tak, nie mogę się doczekać koncertu.
I powiedz mi dlaczego.
Bo Melody jest super świetną artystką.
No nie! Dzisiejszej nocy skompletujemy moją kolekcję i zacznie się moje panowanie.
Na zegarku jest równiutko siódma. Podnieść kotwicę!
Statek odpływa!
Żegnaj nadziejo, żegnajcie marzenia!
Obiecałam, że pójdziemy na koncert, więc pójdziemy na ten koncert.
Ha, ha! Ostatnio tak świetnie bawiłam się, kiedy byłam dzieckiem.
Chodźmy!
Zaczekajcie!
Chodź, Shani! Okej, powiększ!
Zmniejszyłaś już naraz cztery osoby, Polly. Musisz bardzo uważać, żeby nie nadużyć mocy medalionu.
Fakt. Dobrze, dobrze. To spróbujmy jedna po drugiej.
Jako sponsor wydarzenia muszę sprawdzić scenę sama.
Tak, pani Grande.
Gwen, co robisz? Wracaj tu!
E, ale powiedziałaś sama.
O, po prostu przygotuj sprzęt! Pięknie. <laughs>
Udanego koncertu, dziewczynki!
Dokąd idziesz, babciu?
Ach, ta muzyka nie jest dla mnie, ale słyszałam, że ten statek ma skandynawskie spa z morskiej soli.
Zapraszam!
Pośpieszmy się, żeby być bliżej sceny.
A co powiecie na wejście za kulisy?
Wow, najlepsze miejsca ever!
Nie mogę się doczekać, kiedy się zacznie. Gdzie ona może być?
<laughs> Papierowy orzeł wylądował. Misja wykonana.
Maxi przemiana! Polly Pocket, idź do garderoby Melody albo będą problemy. Przyjdź sama.
To kapitan!
Wiać!
Publiczność mi wariuje. Jeśli ktoś szybko nie pojawi się na scenie, wywołają bunt. Zawracam i płynę do portu, bo nie godzę się na zamieszki na moim statku!
Już do portu? Koncert zrujnowany!
Chyba że ktoś wyjdzie na scenę. Shani, musisz zaśpiewać.
Ja? Ale co z tobą? I co z tą notatką?
Jest napisane sama, więc dla dobra Melody nie ryzykujmy. Kiedy będzie bezpieczna, zagra dla nas koncert, a ty musisz go dla niej uratować.
A, a może Lila zaśpiewa?
Um, moje śpiewanie brzmi, jakby łyżka spadała w dół z sypu. To moja słabość.
Możesz przygotować Shani do występu?
A to moja najmocniejsza strona.
Ale tam czekają prawdziwi ludzie. Nie wystąpię jak Melody. Jestem tylko dzieckiem.
Masz talent i uratujesz występ. Obym ja miała to, czego trzeba, żeby pomóc Melody.
Ta sukienka to marzenie. Jesteś gotowa śpiewać na scenie.
Może fizycznie, ale nie psychicznie.
Melody!
Nie, uważaj, to pół... Łapka!
Gwen, co ty?
Mam cię!
Ojej.
<laughs>
Melody, jesteś cała?
Tak, wszystko gra.
Wyciągnę cię, ale umiesz dochować sekretu? Będzie czadowo. Ale troszkę dziwnie.
Spokojnie, umiem dochować każdej tajemnicy.
Dobrze, to jazda! Mini przemiana!
Stójcie wy nieznośne mikrusy!
A nie mówiłam? Dziwne, nie? Teraz wiejemy! Pod szafkę! Dobrze, musi być stąd inne wyjście.
Polly!
Postaw mnie na nogi, gigantyczna babciu!
W sensie do góry nogami? <laughs> Uaa, ta moc! Żegnaj chaosie, witaj porządku! Czas wreszcie zmniejszyć mieszkańców Littleton. Au!
Uciekaj, szybko!
O, Gigi!
Gwen, w kubeł! To znaczy masz je złapać! W kubeł! Ha! Te małe bachory nie będą już nam przeszkadzać.
To papa, Polly. U, u, Shani! Udawaj, że ci wszyscy ludzie na widowni są... E, orkami z kosmosu, a ty jesteś Roko z twojego ukochanego duo z Y-Girls. Musisz zaśpiewać, żeby ich uspokoić.
Orkowie z kosmosu? To w ogóle nie ma sensu. Ale skoro Roko musiała to zrobić, to ja chociaż spróbuję.
Panie i panowie, dziewczęta i chłopcy, przygotujcie się na oszałamiające wyczyny wokalne Shani! Osobiście zajęłam się jej niezwykłą stylizacją, a specjalne efekty przygotowała Polly Pocket! Połamanie nóg!
By mieć siłę, bądź ze mną. Uwierz mi, że za ten brak zdobędzie.
Beznadzieja. Babcia przestrzegała, by medalion nie dostał się w złe ręce, a właśnie na to pozwoliłam.
Ty też to słyszysz?
Lecz było mi źle, samotność ciężka jest. Pomocną rękę przyjmij, a będzie ci lżej.
Hej, moja piosenka!
Shani się odważyła! Śpiewa przed tymi wszystkimi ludźmi! Razem jesteśmy silniejsze. Skoro ona dała radę, to my też damy.
Wygląda na to, że mamy tu dziewczynę z planem.
Naprzód!
Jest taki sam, więcej można
Gwen, miotła! Drzwi! Włóż ją w drzwi!
Tak! Żegnaj, kurzu na drzwiach!
Zdobyć można świat, by mieć siłę. Bądź ze mną, uwierz mi, że za pan brat zdobędziemy
Znikaj stąd, dziecinko!
No a co zrobimy z Lilą? Ręce precz od kaszmiru!
Na parkiet z resztą z nich! Co za świetnie wyglądający tłum! W sam raz nadaje się do rozpoczęcia kolekcji miniaturowych mieszkańców.
Nic nie rozumiem.
<laughs> Och, czekałam na to od wielu, wielu lat. Chodź, Gwen! Dziedziczka mojego królestwa musi być bezpieczna. Ta maszyna będzie pompowała zaraz niesamowicie dużo mocy. <laughs>
Ale myślałam, że trzeba dotknąć, żeby zmniejszać.
Nie w przypadku mojego wynalazku. Mini przemiana! Tak! Tak! Aha.
Zdobyła medalion!
Chodźmy!
Zatrzymam je!
Nie, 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 nie! One będą pierwszymi.
Co? Jak?
Pewnie znalazła inny sposób kierowania mocy niż ten, który zna Polly.
Co sądzicie o efektach specjalnych?
<laughs> Moi poddani! Moi maleńcy poddani! Teraz moc jest moja! Moja! Przeciążony, ale wykonał zadanie. A skoro jesteście już malutcy, rozgośćcie się w nowym domu.
Grandville! Idealne miasto, w którym będziecie wieść idealne życie, a ja będę idealnym władcą!
Nie kłamałaś, mówiąc, że będzie dziwnie, ale Polly, nieźle latasz! Woohoo!
W moim idealnym mieście będzie idealny ład, kontrola i brak kurzu.
Co? Niemożliwe! Griselle uwolniła jakoś moc medalionu i skierowała na twoich fanów.
To co robimy?
Rozpocznijmy wreszcie ten koncert! Ale Griselle nie jest mile widziana. Melody!
Pomogę ci!
Co?
Dobra, co teraz, Polly?
O!
Możemy to naprawić.
Nie! Tam jest sfera zmniejszania. Będąc małym, nie da się rządzić Grandville.
Hej, moi wspaniali fani! Moja przyjaciółka i ja mamy dla was nową, interaktywną piosenkę.
Chodźcie, fani Melody! Zbierzmy się!
Nie słuchajcie jej! Ona jest mała i nieistotna! Idźcie do nowych domów, maluszki!
Ruszajcie za nami!
Mini moc!
O, o! Leś po miotłę, zmieciemy ich!
Porada modowa, zawsze miej wstążkę na wszelki wypadek.
Drużyno, związać ją!
Chyba nie zgodzą się, żeby ich kolekcjonować.
Zabierajcie swoje mini rączki!
Co się tam wyprawia?
O nie! Medalion! Ta maszyna jest zepsuta. Odwracanie tego wszystkiego jedynie medalionem zajmie wieki. Muszę rozprowadzić moc samodzielnie.
Nic nie dzieje się na statku bez mojej wiedzy! Puścić mnie!
Raczej nie jest typem, który dochowałby tajemnicy. Melody, poprosisz fanów na parkiet?
Już się robi!
Zaczynajmy!
Kto jest gotowy do tańca?
Nie, Polly, to niebezpieczne!
Ostrożnie!
Przygotujcie się! Maxi Przemiana!
Co to ma znaczyć?
Polly! Nic ci nie jest!
A, to było mega super!
Co się tutaj dzieje, pani Melody?
Przez tę kobietę się spóźniłam. Chciała zrobić sobie kpiny z pańskiego statku.
Co za bezczelność kpić z mojego statku na moich oczach! Marsz do aresztu! <laughs> Zawsze chciałem to powiedzieć.
Nigdy mnie nie dorwiecie!
Ojej, uderzyłam cię?
Czy efekty specjalne były nieziemskie? A wszystko to dzięki mojej wspaniałej przyjaciółce, Polly Pocket! Pokaż nam się, Polly! No i zacznijmy w końcu ten koncert! Okej, kocham twój strój. Mogę pożyczyć?
Ty nosić mój projekt?
Dużo się wydarzyło podczas kąpieli w soli morskiej.
Święta prawda!
Musisz już jechać?
O, nie mogę wiecznie być na wakacjach.
Dziękuję za wtajemniczenie. Świetnie się bawiłam.
I pomogłaś wielu osobom. Polly, zostałaś wybrana przez medalion.
Ja? Myślałam, że to dla starszych.
Widocznie do teraz. Może jesteś najmniejszą właścicielką, ale nigdy nie widziałam, żeby ktoś miał taką zdolność do kierowania jego mocą. Wkrótce świat się dowie, co z tym medalionem może zdziałać ktoś tak młody. Przede wszystkim ja nie mogę się doczekać. Ale mam jedną małą prośbę. Nie sądziłam, że jeszcze kiedyś polatam swoim samolotem. Dziękuję, że naprawiłaś medalion. Gotowa?
Gotowa, ale zmieniłam troszkę jego inskrypcję. Podoba ci się?
Podoba! I to jeszcze jak!
Mini przemiana! Będę tęsknić.
Niedługo znowu cię odwiedzę.
Polly, gdzie jesteś?
Błagam, żeby to był żołądź, a nie Polly.
Maxi przemiana!
O, całe szczęście.
Skaczące swetry jeansowe? Dylan Joel kręci film w Littleton!
Skieszonkujmy się!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie i dialogi polskie Julia Zduń. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Joanna Pach-Żbikowska, Jagoda Stach, Agnieszka Kudelska, Agnieszka Kunikowska, Brygida Turowska i inni.